Czasami jest tak, że podchodzisz do swojego samochodu i wiesz, że to może nie być najlepszy dzień w twoim życiu. Yeah. Z plusów głowica jedna, głowica druga, a czyli sucho. Ale jaka tutaj jest moje, jakie tłusto. Tu jak tłusto. Widzicie? Czy wyglądałoby, że wali mi stąd. Więc jeżeli ten zbiorniczek jest winowajcą, to jest zbiorniczek wyrównawczy od wspomagania, jak na to patrzę. Czyli jest winny, a jest tam po prostu mokro mega. Trzeba będzie chyba zrobić. Z plusów, bo zawsze staram się jej doszukać, to wygląda na to, że głowice są suche i to nie leci spod głowicy. Chociaż tak szczerze, nie? Jeszcze się zastanawiam, czy gdzieś się tu nie podwinęła uszczelka, słuchajcie, na filtrze oleju, bo tutaj też jest coś zapizgane. Nie, muszę chyba to wytargać, zobaczyć. Generalnie mogło być gorzej, ale no nic, uroki starych aut.